Ja nazywam się Czesia Marchewka, mieszkam w Kadzidle, ale w ogóle jako rodaczka to pochodzę z Tatar.
Jolanta Rachwalska, uczennica, mieszkam i pochodzę z Kadzidła. No i bierzemy udział w projekcie, w którym wijemy palmę kurpiowską.
Wicie palmy po prostu to nawet mnie to zachwyca, bo bardzo lubię. Lubię właśnie, lubię robić kwiaty z bibuły i właśnie mnie tak po prostu nawet to zachęca, bo to jest takie bardzo ładne, kolorowe. Ja w ogóle to wychodzę z takiej rodziny, co u mnie w domu to robiła tak moja babcia, no i wszystkie ciocie i moja mama. Także ja po prostu żyłam w takiej rodzinie, co robili właśnie takie rzeczy kolorowe, i kwiaty, i ozdoby choinkowe nawet żeśmy robili, i wycinanki. Ja zajmuję się i wycinaniem wycinanek.
Ja od najmłodszych lat już miałam styczność z plastyką obrzędową. U mnie w domu też przed Wielkanocą były wykonywane palmy przez babcię, przez mamę. Ale tak na większą skalę, że tak powiem, to się wszystko rozpoczęło w latach 90., kiedy w klasie czwartej w 94 roku mieliśmy lekcje regionalne. W 96 roku zdobyliśmy drugie miejsce właśnie w konkursie w Łysych na Palmę Kurpiowską. To była praca zbiorowa i w 98 też drugie miejsce zajęliśmy. No i od tego momentu w zasadzie ja tak sobie, że tak powiem, w pieleszach domowych wykonywałam tą palmę przed każdą Wielkanocą. Wtedy postanowiłam właśnie znaleźć twórczynię ludową. Akurat spodobało mi się to, co pani Czesława tutaj wykonuje, na jaką skalę, że jest tutaj skarbnicą wiedzy tych wszystkich elementów regionalizmu. No i skontaktowałam się z panią Czesławą i zaczęłyśmy współpracować.
Palmy to robi się i z żywego, właśnie z żywych takich roślinek. Można robić właśnie z borówek, z bukszpanu, jak się chce z żywego, to wtedy właśnie zamiast zielonej bibułki się daje bukszpan albo borowinę. W chałupie kurpiowskiej, w dużej izbie, między oknami to stawiano stół, nad stołem wisiały właśnie wieszano obrazy, a na stole stawiano figurkę i do dekoracji stawiali takie kwiaty. I to się nazywały, myśmy na Kurpiach to nazywali kwiaty bogate. Przy tym kwiatku na przykład te i te to są robione róże, a to są ostre gwiazdki. To są zwijane na palcu, na ołówku,
Na ołówku, mocno zaostrzone.
no i się później łączy.